Nie przerywając zadumy, odśpiewamy teraz Mazurek Dąbrowskiego.
Do hymnu. Jeszcze Polska
nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład
Bonaparte,
jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak Zaczecki od Poznania po wszystkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już wrócę do swej Zosi, mówi zapłakany, to tak jedno tam nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie.
Teraz prosiłbym koleżankę Olgę Bojar o odśpiewanie utworu Zygmunta Jana Rumela Zajazd, który pozwoli nam wprowadzić się w dalszą część zadumy.
Zajechali nocą zbrojni przed dwór, toporami wyrąbali wrót z wór, malowanych, malowanych wrót, co zaporą skrzypiały ukłód. Rozrąbali, wtargnęli w głąb, zahuczało dźwięka rąb, posypały się w drzaskach skry, spod toporów ciosem jak kry. Posypały się skry od drzask, runął w sień, runął w cień, wierców trzask. Sienią sień, cieniem w cień, rąbać sień, rąbać cień, rąbać pień. Cień już patrzy nie dwie komnat trzy, jakiś krzyk, krwawy ślad i skier skry. Oknem w sad, ratuj w dom, w mord dalej w bór. Zajechali nocą zbrojni przed dwór, zajechali nocą zbrojni przed dwór, zajechali nocą zbrojni przed dwór.
Szanowni Państwo, od krwawej niedzieli na Wołyniu, którą uznaje się za rocznicę tego strasznego ludobójstwa, mija już 81 lat. Proszę teraz o zabranie głosu kolegę Eryka Bukowskiego, który przybliży nam obraz krwawej niedzieli.
Witam Państwa bardzo serdecznie, szczególnie Polaków, którzy mają rodziny nadal na Kresach bądź mają pochodzenie kresowe. Ciężko jest dzisiaj cokolwiek powiedzieć. 81 lat mija od krwawej niedzieli, od apogeum rzezi wołyńskiej, od zbrodni, od ludobójstwa przeprowadzonego ukraińskich szowinistów, które zabiera dech i zabiera głos. Tak jak szliśmy tutaj w marszu w pełnej ciszy, takie mniej więcej towarzyszy mi uczucie dotyczące rzezi wołyńskiej i tego, co się działo na tych terenach. 11 lipca 1943 roku miała miejsce Krwawa Niedziela, wydarzenie dobrze zaplanowane przez szowinistów ukraińskich, wydarzenie planowane i zorganizowane na eksterminację narodu polskiego. Liczy się, że od 85 do 95 miejscowości zostało wymordowanych Polaków, Ormian, ale również par mieszanych i rodzin mieszanych.
Ciężko jest o tym mówić również przez to, że żyjąc w III Rzeczpospolitej nadal nie mamy pewności co do upamiętnienia. Nadal to upamiętnienie jest słabe, jest nie do końca dobrze zorganizowane. Trzeba bardzo dużo wymuszać na obecnej władzy i na obecnej władzy państwa ukraińskiego, żeby cokolwiek się ruszyło w tą stronę. Czemu się mówi od 88 do 95 miejscowości w temacie Krwawej Niedzieli? Przez to, że niektóre miejscowości zostały zniszczone kompletnie, nie zostały oprócz zgliszczy. Ciężko też się mówi o liczbie ofiar rzezi wołyńskiej, ponieważ widełka są dosyć duże, od 50 do 120 tysięcy.
500 tysięcy, mówił prezydent, poprzedni prezydent Ukrainy. Sam oficjalnie to powiedział.
500 tysięcy!
500 tysięcy!
W każdym razie czemu jest ciężko to oszacować? Ponieważ wiele ciał po prostu nie zostało ani pochowanych, zostało kompletnie rozdartych i ich po prostu nie ma. Ciężko nawet mówić o jakichkolwiek danych, bo dane też były palone, tak jak całe dobytki i dziedzictwa rodzin, które tam żyły. Dlatego jest ciężko też o tym mówić. Apogeum rzezi, którego wybija właśnie 81. rocznica, było straszne też pod tym względem, że Polaków zamykano w kościołach i tam ich mordowano. Mordowano na wszelkie sposoby. Kompletnie obdzierając człowieka od godności ludzkiej. Kompletnie oddzierając Polaka od tego, że tu mieszka, od twojej ziemi i od tego, że też jest człowiekiem. Przez to, że metody, które wykorzystywała UPA i OUNB, są skrajnie nieludzkie, były rzeźnicze. Człowiek tam był traktowany gorzej niż zwierzę. Używano do tego absolutnie wszystkiego i nie chciałbym przybliżać tutaj bądź tego opisywać, bo jest to naprawdę ciężkie i jest to naprawdę przykre. Nie da się tego opisać żadnymi słowami, a każde zajrzenie do jakiegokolwiek artykułu historycznego budzi absolutne przerażenie połączone z obrzydzeniem. Również sama rzeź budzi różne emocje, skrajne emocje. Przede wszystkim żal, przede wszystkim również gniew. Gniew, że wygląda upamiętnienie tak, jak wygląda i gniew, że takie coś mogło się stać. Mogło się stać na kimś, kogo mogliśmy w tym momencie poznać. Na kimś, kto mógłby być naszym wujkiem, dziadkiem. Jest ciężko o tym mówić, jednakże jeden z głównych haseł tego marszu żałobnego jest nie o zemstę, lecz o pamięć.
O pamięć, która jest najważniejsza, która jest budulcem wspólnoty narodowej, wspólnoty naszego losu. Wspólnoty tego, że po 81 latach nadal potrafimy pamiętać i nadal to w nas żyje. Jest to naprawdę ważne. Tak samo ważnym jest każde działanie, każda organizacja, każde wymuszanie decyzji politycznych na państwie polskim, na narodzie ukraińskim odnośnie ekshumacji, godnego pochówku, godnej pamięci oraz jawnego potępienia zbrodniarzy z OUNB i z UPA. Na koniec jednak zakończę pewną refleksją. Ci ludzie, którzy ginęli za swoją narodowość, za swoją tożsamość, za swój język, za swoją historię, za to, że mieszkają na jakimś skrawku terenu, który w nich budował, w którym żyli, w którym wychowywali się, w którym chodzili do kościoła, brali śluby, w którym również umierali naturalnie i nagle zostali wybici już i tak z chaotycznego losu II wojny światowej. Powinniśmy oprócz pewnej zadumy, pewnej refleksji, pewnego działania również pamiętać, że na szczęście żyjemy w innej rzeczywistości i możemy ich upamiętnić jak tylko możemy, jak tylko czujemy, że będzie to dobre i również możemy żyć życiem, które im zostało niesprawiedliwie, w nieludzki sposób odebrane. Powinniśmy zapamiętać to przy tym wydarzeniu, że możemy żyć życiem, którego oni po prostu nie mieli, o którym oni mogli marzyć już na samym końcu, gdy zostali nieludzko torturowani i zabijani. Dziękuję bardzo.
Będąc w klimacie tamtych czasów, posłuchajmy wiersza pod tytułem Płonący Wołyń w wykonaniu koleżanki Natalii Kaczyńskiej.
Płonący Wołyń. Zapaliło słońce wschodem wieś. Pali się, trzeszczy w ukraińskim krzyku. Młode bociany pospadały z lip. Małe dzieci depcą banderowcy. Matki pod płotami w jękach. Suplikacje końca świata. Odmawiają zlęknione dusze. Ziemia od żaru pęka. Kościół w ogniu. Już nie ma wież. Pospadały na czarny dach. Zabiją, dopalą.
Ograbią bydło, konie, buty i kożuchy. W południe zmartwieje droga, wyprostują się nagie kominy. Odjechali się z morderczym śpiewem, kopytami tratując zboże. Dogaśnie, wydymi się, poczernieje ze spaloną nazwą, wieś pod Włodzimierzem. Niedobici powstają z dołów, uciekają do Bugu. Za trakt będą prosić. Nie wracajcie, ludzie, tam śmierć.
Woła w nas Wołyń, bliski, a daleki, przez szept strumienia, co śpieszy do rzeki, hen po krzyż, orła przez chmur pola dzikie i sen rozdarty krwi gasnącej krzykiem. Jak ślepy tentent mgłą pijanych koni, przez zgasłe groby i przez pamięć o nich. Proszę teraz o zabranie głosu kolegę Ziemowita Przebitkowskiego, wiceprezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, który współtworzy akcję Wołyń na Powązki.
Dzień dobry, szanowni państwo. Usłyszeliśmy tutaj przed chwileczką od kolegi, że pamięć jest budulcem wspólnoty i tak się składa, że stowarzyszenie, które zajmuje się akcją Wołyń na Powązki, nazywa się właśnie Wspólnota i Pamięć. I usłyszeliśmy tutaj o przeszłości, natomiast sprawa oczywiście, jak wszystkie sprawy narodowe, dotyczy zarówno przeszłości, jak i teraźniejszości, tak i przyszłości. Podobnie jest z upamiętnieniem. Dlatego, że teraz chcemy upamiętnić to, co było wtedy, żeby w przyszłości inne kolejne pokolenia też o tym pamiętały. Na stronie Wołyń na Powązki możecie Państwo podpisać petycję, którą podpisało już niemalże 20 tysięcy osób. Petycję, która ma na celu wywrzeć nacisk na to, żeby upamiętnienie, czyli pomnik rzezi wołyńskiej stanął na Powązkach. Wiemy, że z tymi pomnikami jest trudno, żeby je przeforsować. Dosłownie za kilka dni jeden z pomników, niechciany pomnik, niechciany, ale bardzo działający na wyobraźnię, na serce, stanie na Podkarpaciu i oczywiście powinien stanąć w bardziej odpowiednim miejscu. Natomiast i tak dobrze, że stanie gdziekolwiek, że ta pamięć ona będzie krzewiona.
To jest element większej całości, w sensie to, że Polacy nie potrafią poradzić sobie, Polacy, no tak, Polacy, państwo polskie, ale też Polacy nie potrafią poradzić sobie z upamiętnieniem rzezi wołyńskiej jest elementem większej całości, dlatego że jest objawem niemocy naszego państwa w wielu, no teraz widzimy najświeższy przypadek, czyli umowa polsko-ukraińska, która okazuje się, że nie tylko nie jesteśmy w stanie wymusić podstawowych rzeczy, przecież to nie jest żądanie z nieba, żeby móc pochować bliskich, jak głosi transparent.
Zdrada!
To nie jest żądanie z kosmosu, to jest podstawa. A nie tylko tego nie możemy zrobić. My, okazuje się w tej umowie, którą no, nazwałbym bilateralną, ale to jest nieprawda, dlatego że tam o żadnym bi nie ma mowy, to jest umowa jednostronna. Umowa jednostronna, w której my zobowiązujemy się dostarczać pomoc i pomoc i pomoc i okazuje się, że możemy palić naszym polskim węglem, owszem, pod warunkiem, że energia z niego będzie szła na Ukrainę, a nie do nas. To jest wprost napisane w tej umowie, szanowni państwo. To pokazuje niemoc naszego państwa. Niemoc naszego państwa pokazuje też fakt, że kresy południowo-wschodnie, one zostały zdepolonizowane w straszny sposób. One zostały zdepolonizowane przy zgrzyku, przepraszam, że to powiem, piłowanych kości, przy skwierczeniu palonych strzech, przy jęku mordowanych dzieci i kobiet. Tak były depolonizowane. Ale kresy polskie wciąż są depolonizowane. Mam na myśli teraz kresy północno-wschodnie, mam na myśli teren dzisiejszej Litwy i Białorusi, gdzie po cichu, po cichutku, już nie w dymie, nie w zgiełku bitewnym, nie jako mordy, tylko po cichutku, za pomocą systematycznej lituanizacji, rutenizacji wynaradawia się Polaków. Naprawdę robi się to w sposób bardzo działający na wyobraźnię, w sposób, w którym, no już abstrahuję od tych nazwisk słynnych, że Polakom nie pozwala się zapisywać nazwisk i imion po polsku, to bardzo zawoalowanych metod używa się do tego, żeby po prostu przestali uczyć się polskiego, żeby przestali mówić po polsku, żeby przestali czuć się Polakami, wmawia im się winę za to, że są polskiego pochodzenia, za to, że nie są Litwinami. I w ten sposób te kresy też się depolonizują. I tak jak mieliśmy zbrodnię na Wołyniu, zbrodnię zrobioną w sposób oczywiście bardzo brutalny, z mordami okrutnymi, niewyobrażalnymi, tak teraz też mamy do czynienia z zbrodnią, zbrodnią depolonizacji, zbrodnią upokarzania, zabierania ziemi i zabierania godności ludziom, dlatego że są Polakami. To ma miejsce teraz. To ma miejsce teraz jako Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, jako Ruch Narodowy.
Jako Konfederacja jeździmy na te kresy, mamy kontakt z Polakami. Teraz dzięki Bogu poseł Tomaszewski z Akcji Wyborczej Polaków na Litwie znowu dostał się do Parlamentu Europejskiego, ale jeszcze trochę i nie, oni muszą działać tam sami, Polacy muszą się organizować tam sami, dlatego że nie ma żadnej pomocy ze strony państwa polskiego, nie licząc jakichś drobnych na odremontowanie, nie wiem, sali gimnastycznej, prawda, tu i ówdzie. Więc bez odpowiednich nacisków, widać, że jest nas mniej niż w zeszłym roku. No, można to zwalić na
Nie.
zapowiedź burzy. Jak wiemy, Polakom nawet deszcz jest w stanie przeszkodzić do tego, żeby wyrazić sprzeciw. Ale wierzę w to, że jeżeli będziemy maszerowali, to w końcu wymaszerujemy to, żeby w końcu odpowiedni nacisk za pomocą polskiego społeczeństwa został zalewarowany na polski rząd, żeby sprawy, które tutaj poruszamy, one faktycznie odniosły skutek. Dlatego, że, szanowni państwo, nawet jeżeli będę miał maszerować sam, nawet jeżeli ty będziesz miał maszerować sam, nawet jeżeli ty będziesz miał upominać się sam, to się upominaj. Jeżeli będziesz chodził sam, to w końcu dołączą do ciebie inni i wierzę w to, że ten nacisk, on w końcu odniesie skutek. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w takim razie zaproponuję panu, żebyśmy razem poszli do prezydenta i do premiera i proszę pana, bo nie mam chyba...
Proszę nie krzyczeć. Proszę uzgodnić z organizatorami, to pan się wypowie na końcu.
Dobrze, chodzi mi o to, żebyśmy mogli, bo depolonizacja następuje w Polsce, nie, już nie tylko na Ukrainie.
Ja się zgadzam. Ja się zgadzam, ale nie krzyczmy.
Nie, nie, no to trzeba wyrazić. To trzeba jasno wyrazić, a nie chować głowę w piach. Niestety Konfederacja chowa głowę w piach.
Proszę o zabranie głosu kolegę Piotra Walczaka, prezesa Poznańskiego Koła Młodzieży Wszechpolskiej.
Ma pan rację.
Szanowni Państwo, nasze wydarzenie dobiega końca, więc chciałem serdecznie podziękować wszystkim. Przede wszystkim za obecność. Dziękuję także wszystkim, którzy wsparli w jakiś sposób organizację tego wydarzenia, wszystkie osoby, które niosły tutaj czy trumnę, czy krzyże, czy pochodnie, transparenty, flagi. Tak, to prawda, jest nas mniej niż rok temu. No, jedno to można zwalić na pogodę, można też na to, że rok temu była 80. rocznica, ale my nie możemy zapomnieć, nie możemy tylko od okrągłej rocznicy do okrągłej rocznicy. Przejęliśmy 2 lata temu taką formę marszu, przeszliśmy teraz już trzeci raz, dlatego że to, co już zostało dzisiaj powiedziane, ta bezsilność państwa polskiego doprowadza też do tego, że nam ręce opadają. W momencie, kiedy od ponad 80 lat Nasi przodkowie, tak? Nasze rodziny, nasi pobratymcy leżą gdzieś rozrzuceni, leżą porozrzucane ich porozcinane prochy, kości gdzieś na polach, nie wiadomo nawet gdzie. Jedne w zbiorowych mogiłach, inne gdzieś po prostu rzucone. A państwo polskie, mając wszelkie instrumenty do tego, nic nawet nie robi, żeby wznowić ekshumację na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. To my tę bezsilność wyrażamy ciszą. Ciszą, która nieraz jest głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. I będziemy kontynuować tę formę, będziemy kontynuować przychodzenie w strojach żałobnych, aż nasza żałoba się nie zakończy, aż nie dokonają się ekshumacje i nasi bliscy nie zostaną pochowani. Dziękuję także Poznańskiemu Domowi Pogrzebowemu, który już po raz drugi udostępnił nam trumnę, z którą mogliśmy przejść na przemarszu. Raz jeszcze dziękuję wszystkim Państwu i na koniec odśpiewamy rotę.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczerb piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziemy za Szli w złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski znieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na Polski imię, na jej cześć, podnosim czoła dumne. Odzyska ziemię dziadów wnuk, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Raz jeszcze wszystkim Państwu serdecznie dziękuję. Tam gdzieś wokół Państwa koleżanki rozdające plakaty się przechadzają. Można także wesprzeć organizację, wrzucając coś do puszki. Ja to zgromadzenie oficjalnie uznaję za zakończone. Dziękuję bardzo.
Ja, Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy, zapraszam pana z Konfederacji. Proszę mi powiedzieć, kiedy idziemy do pana prezydenta, pana premiera.
Zgromadzenie Narodowe, na którym uczestniczyliśmy, już się odbywało. I tam między innymi...
Dobrze. Nie, pan powiedział, że nawet sam pan pójdzie. Ja z panem pójdę. Kiedy pan pójdzie?
<laughs> Proszę pana, nie sądzę, żeby...
Nie. Co to za uśmiech? Nie podoba mi się ten pański uśmiech.
Nie sądzę. A mi się nie podoba, że pan krzyczy, szanowny panie.
To jest szyderczy uśmiech.
Albo pan będzie zachowywał się normalnie i mówił normalnie, albo nie będę z panem rozmawiał w ogóle, bo pewne zasady kultury muszą obowiązywać, zwłaszcza jeżeli przed chwileczką szliśmy w milczeniu i w zadumie, a pan teraz wydziera się przy ludziach, stawiając jakieś postulaty.
Dobrze. Tak jest. Nie, gość. Pan mówi przez mikrofon, ja nie mam mikrofonu.
Staraj.
Więc...
Gdzie mam mikrofon, przepraszam. Bardzo bym prosił.
Dobrze.
Bardzo bym pana prosił o to, żeby pan się zachowywał godnie i kulturalnie.
Dobrze, proszę pana,
Jeżeli chce pan pójść na bok porozmawiać, zapraszam.
tak, proszę uprzejmie. Kiedy się umówimy? Ja dzisiaj jadę do Warszawy, mogę pana zabrać.
Proszę pana, my byliśmy ostatnio na Zgromadzeniu Narodowym. Byliśmy, gdzie był prezydent i premier i Michał Wawer z Konfederacji właśnie te rzeczy stawiał na wokandzie, że jesteśmy przeciwko przyjęciu Ukrainy nie tylko do Unii, ale również przeciwko akcesowi do NATO, co ostatnio nasze władze zaczęły promować i również bardzo krytycznie wypowiedzieliśmy się o umowie polsko-ukraińskiej, która została podpisana, więc zarówno i prezydent, i premier znają naszą opinię w tej sprawie. Więc to nie jest coś, z czym my chowamy głowę w piasek. Nie wiem, skąd takie opinie.
Proszę pana, bo gdybyście codziennie byli przed
Ale mówimy, no przecież dzisiaj była, nie dalej jak dzisiaj była konferencja w tej sprawie, w sprawie umowy. Dzisiaj, w Sejmie.
Trzeba nękać codziennie, niestety.
Ale nękamy, nękamy, mało.
Dobra, jutro, pojutrze.
Proszę pana, to, że, ale my tam byliśmy, proszę pana, <laughs> to, że pan nie słucha informacji o tym, co mówimy, nie uprawnia pana do tego, żeby zarzucać nam, że my nie mówimy.
Słucham, ale to jest za mało, bo jak pan widzi, nie ma skutku.
Pan ma trochę racji, bo on powinien zostać osądzony przed Trybunałem Stanu to, co on zrobił wczoraj, Tusk, przedwczoraj.
Kto? No tak, i my to mówimy,
Bo to jest
Ale proszę pana, ale nie ma skutku.
żeby tak się stało. Dzisiaj, nie dalej jak dzisiaj,
niezgodne z przepisami. Ani
To na razie mówicie.
a nie ma skutku.
prezydenta nie ma zgody, ani nikt.
No nie ma skutku.
Włączyć to nagrywanie, dobra?